Wszystko zaczęło się 31 października, gdy na Anarchii wystartował nowy event halloweenowy, a wraz z nim nowa strefa eventowa, na której respią się nowe groźne moby i przy tym zostały dodane nowe eventowe itemy, takie jak plecak Drakuli, który otwiera przenośny plecak na 5 slotów, oraz na serwer powróciły takie itemki jak Księga Wampiryzmu i Totem Ułaskawienia. A więc witam was na Anarchii. Okej, event wystartował. Mamy tutaj 3 dynie. I działa to tak jak zawsze, czyli 64 dynie poziomu pierwszego możemy wymienić na jedną poziomu drugiego, a 16 dyń poziomu drugiego na jedną skrzynię trzeciego poziomu. Okej, mamy tutaj strefę eventową i żeby wejść na tegoroczną strefę eventową, musimy zapłacić jednodniowe ciastko. Okej, pójdźmy sobie na ten event i jesteśmy. Tu mamy w ogóle jakąś dynię, ale ktoś się zebrał. I dostałem dwie dynie za zombiaka tutaj. Chcę dodać, że jeszcze przed nagrywaniem tego filmu kupiłem nową eventową rangę duszek, która daje mi podwójny drop dyń. I znowu kolejne dwie dynie. Ładnie, ładnie to dropi, ładnie. Tutaj mamy też skałki, widzowie. Bez dłuższego czekania zadzwoniłem do mojego przyjaciela Kompixa i razem postanowiliśmy pójść na skałki.
Wiesz o tym, że dopiero wczoraj zmienili, dzisiaj zmienili to, że zmienili odradzanie skałek na 4 minuty? Tak to były na 2.
Chyba cię głowa boli.
No tak, właśnie była taka informacja, jak dzisiaj wbijam na serwer, na tej książce, na tej, wiesz, aktualizacji, no.
Ja PD. Serio.
Powiem ci, jak tutaj wiesz, gdzie będzie.
Git, git.
Dobra, możesz przyjść powoli, możesz przychodzić.
Dobra.
Ja pierdo, za pierwszym razem znajsz... Ja pierdo, dobra, jestem jakiś inny.
Czyli nie przychodzić.
Trafiłem go za pierwszym razem, jak coś, tak.
No to nie przychodzę.
I tego diaksa też. Oni są tak daleko, ja ich trafiam normalnie. Idzie kolejny. I to Foxy idzie? Nie mów, że on nam popsuje wszystko.
Mr. Foxy Manik, MR Foxy.
A nie, to nie, to jest jakiś bot, go z diaks strącił.
<laughs>
Na pewno to nie jest Foxy.
Chcę was, widzowie, przeprosić, że taki miałem cichy głos, ale była po prostu godzina 23 i u mnie w domu już prawie każdy spał. Idzie jeden ziomek.
Ej, right!
Idzie. Dobra, trafiłem.
No nice.
Git.
Czekaj, tu jest diaks.
Ja biję skałkę.
Bij skałki.
Ja
O kurw. Przyjdź!
idę.
Spadłem.
Ej!
Kochaj tego diaksa.
Dobra, sknokałem, git.
Nice, dobra, uff. Sorry za zamieszanie, ale nie wiem, jak to się stało, że on mnie sknokał.
Diaks cię porobił, nie? Czekaj, skałka. Ja mam 24, ty 25.
No właśnie łuk mi się nie naciągnął. Jak coś idę, weź popilnuj na chwilę. Bo ja nie wiem, czy ktoś idzie za mną.
Dobra. 10 dni dropo teraz.
I ile zmianek? Dwie?
No.
Nie, to robię po prostu tak, że za każdym razem wszystkie zmianki dla ciebie i dla wszystkie dynie dla mnie.
Dobra, git, pasuje.
Tylko wiesz, potem posprzedaj, zobaczysz, ile masz zmianek, zapamiętaj, ile masz, dobra, dzięki.
Masz. Git, spoko.
Zapamiętaj, ile masz i żeby potem je sprzedać i otworzymy, i żeby, albo w sumie to nie jest potrzebne, bo i tak nie chcemy tego otwierać.
Idzie, ej, ziom. Ziom, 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 ziom.
Ej, to czekaj, weź ty pierwsze schowaj te 15 dyń, mam 30, 40 dyń.
Czekaj, idzie, pomóż, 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 pomóż.
Dobra, masz za tobą dynię, weź dynię, ja go sknokam na luzie.
Git. I tutaj przez cały czas farmiliśmy sobie dynie na skałkach.
Czekaj, jak stoi w miejscu, to ja go nie muszę strzelać. Ja bym sobie podszedł w sumie tutaj. O, i tak strzelał będę.
Dobra, czekaj, 35. Po 40 minutach farmienia razem z Kompiksem poszliśmy już sobie, bo była bardzo późna godzina. Witam was w kolejnym dniu eventu. Co jest?
Wydarzenie takie, albo zbieranie dyń, albo jest 1 chociaż.
A, to wiem, ej, to możemy zrobić w sumie, to możemy zrobić w sumie. Tak, coś...
Bo wtedy jest, jak wygramy, to jest dynia trzeciego poziomu.
No dynia poziomu trzeciego.
No tak, to wiem. A to możemy zrobić akurat, nie? To możemy zrobić. O kurde, frydynie. Ile? Czekaj, 11. A, 4 dynie darmowe, no i spoko. Ej, dobra, ej, szczerze, w tej części mapy to mnie w ogóle jeszcze nie było. Bo ja mam tu takie, nie wiem, co to jest, jakieś drewno, kurde, nie wiem, co to jest. A tu mnie jeszcze nie było.
No i brakuje tylko jednej znajdźki. No i dupa, nie zrobiłem mu teraz. Mam już 11 dyń.
Dobra, a ty masz rangę, czy nie?
Nie.
A, no to lipa.
Więc to jest problem.
No to Lipson, nie? Lekutki Lipson. Ej, co tu jest? Ej, dobra. Idę tu. Nie wiem, co tu jest, ale idę tu. Spróbujmy. Jestem. O kurde. Lochy jakieś, chłopie.
A ty tam jesteś?
Aha, tam jesteś.
Nie, a w sensie, no nie wiem. Jestem gdzieś, gdzie jest, nie wiem, gdzie jest ta taka podłoga niebieska.
S.
Jaka niebieska podłoga?
No takie.
Tam przy bosie.
Nie, nie, nie. Jakoś tam z cmentarza wlazłem.
No mówię, przy bosie.
No to jest przy bosie.
Aha, no to przy bosie, no to przy bosie, nie?
A my gramy na tym mini evencie?
Aha, i tu jest w ogóle...
No.
No tak, robimy to normalnie, robimy to. Co jest? Przebiegnij najwięcej, dobra, git, git, git.
W dół, w dół, w dół.
Dawaj robi.
Jestem tam gdzieś? Nie mam, mówcie.
Drugi.
Drugi, pierwszy, pierwszy, drugi, trzeci, pierwszy,
Pierwszy.
O kurde, laga miałem przez chwilę.
drugi, trzeci,
Pierwszy.
Ej, będzie GG?
drugi, trzeci, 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 trzeci,
Ej, chyba będzie GG.
Pierwszy.
drugi, drugi, trzeci.
Będzie GG chyba. 2 sekundy.
Opio.
Proszę! Nie! Ej, ale dobra, dostałem 4 dynie drugiego poziomu, <laughs> więc nie tak źle. Dobra, wymieniamy sobie i uwaga, mamy łącznie z cekiem. Mamy 24 dynie poziomu drugiego, a jedna kosztuje 16. No to czyli jeszcze trochę musimy dozbierać. Nie będę was już zanudzał zbieraniem dyń, tylko wam opowiem jeszcze trochę o tym evencie. Na mapie został dodany Dom Strachów, czyli miejsce, gdzie po śmierci tracicie swoje itemy. Uważam jednak, że wejście tam jest bardzo opłacalne, ponieważ jak zabijecie tam 1000 pająków, możecie otrzymać peta pajączka. Oprócz tego na mapę zostały dodane papuszki nieumarłe, które dają losowe efekty, takie jak chociażby siła 2. Dodam jeszcze, że elitry i perły zostały tutaj wyłączone. Ale teraz wracajmy już do filmu, bo właśnie wchodzę do domu strachów. Dobra, wchodzimy do domu strachów, uwaga. Teleportacja za 3 sekundy. I jesteśmy. Jak znajdę kogoś, to po prostu będę uciekał jakoś. Ale na razie nikogo nie widzę, nie? Ej, dobra, chyba jest czysto. Chyba jest czysto, widzowie. No i nie jest czysto, wykrakałem, nie? No i wykrakałem. Ej, ale w sumie... Ej, to jest dobry pomysł z tą niewidką nawet. To jest nawet dobry pomysł, słuchajcie, z tą niewidką. Bo mogę sobie wypić niewidkę i nikt mnie nie będzie widział. To jest też spoko pomysł. I patrzcie, i tu nikogo nie ma dosłownie, nikogo. Ej, bo dedam. O kurde. I nie wziąłem bloków ze sobą. Ojojoj, problemy techniczne. Ej, dobra, te pająki tyle biją. Dobra, i ziom. No i dead. I to jest ziom z tego klanu, no.